Grzegorz Gabor, witam i zapraszam na sportowy przegląd tygodnia. Śląsk DEMARKO Świętochłowice w jedenastej kolejce rozgrywek czwartej ligi grupy pierwszej zmierzył się na wyjeździe z Unią Kosztowy. Ze względu na sąsiedztwo rywali w tabeli był to mecz o przysłowiowe sześć punktów. Do przerwy na tablicy wyników widniał remis, a jeszcze krótko przed zmianą stron czerwoną kartkę ujrzał Robert Wolniewicz i całe ponad czterdzieści pięć minut świętochłowiczanom przyszło walczyć w osłabieniu, co jak szybko się okazało wpłynęło paradoksalnie na lepszą grę zespołu ze Świętochłowic. Długo w tym pojedynku utrzymywał się bezbramkowy remis. Dopiero w pięćdziesiątej siódmej minucie bramkę dla Śląska DEMARKO zdobył Paszek, który już w doliczonym czasie trafił kolejny raz do siatki rywali, a wynik ustalił Adam Wolniewicz w dziewięćdziesiątej czwartej minucie. Unia Kosztowy, Śląsk DEMARKO Świętochłowice zero trzy. Mimo zwycięstwa sytuacja świętochłowiczan w tabeli nie uległa diametralnej zmianie. Śląsk DEMARKO ma na swoim koncie jedenaście punktów i zajmuje trzynaste miejsce. Na dziewiątą kolejkę rozgrywek klasy A w Lipinach zameldowała się Gwiazda Ruda Śląska. Naprzód rozpoczął całkiem nieźle, choć Rudzianie ani myśleli ułatwiać zadania miejscowej drużynie. Zespół z Lipin w tym sezonie gra ze zmiennym szczęściem, a zwycięstwa podopiecznym trenera Grzegorza Wagnera potrzebne są niczym tlen, bowiem ich sytuacja do komfortowych niestety nie należy. Trudną pozycję skomplikowała jeszcze porażka z Rudzianami, bowiem rywalom udało się wygrać w najmniejszych możliwych rozmiarach. Naprzód Lipiny Gwiazda Ruda Śląska zero jeden. W tabeli klasy A prowadzi Urania Ruda Śląska, naprzód z dorobkiem siedmiu punktów zajmuje jedenaste miejsce. Także zespołowi rezerw naprzodu niestety nie udało się zainkasować tym razem punktów. Do tej pory lipińskie rezerwy nie doznały na boisku goryczy porażki. Tym razem lipinianie w siódmej kolejce rozgrywek klasy B w pojedynku wyjazdowym ulegli jeden F C Katowice zero dwa. Po tej przegranej naprzód dwa Lipiny spadł na czwarte miejsce, które zajmuje z dorobkiem dwunastu punktów. Szczypiornistki Młodziczek Miejskiego Uczniowskiego Klubu Sportowego Skałka Śląsk zainkasowały niezwykle cenne zwycięstwo na zawsze trudnym terenie w Chorzowie. Świętochłowiczanki po pełnym emocji i dramaturgii pojedynku o Mistrzostwo Śląska wygrały rzutem na taśmę, jeszcze na pięć minut przed końcem, przegrywając różnicą dwóch bramek. Akademia Handbalu Ruch Chorzów, MUKS Skałka Śląsk dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem. Zespół do zwycięstwa poprowadziła Julia Niemiec, zdobywczyni jedenastu bramek. Świętochłowiczanki w mijającym tygodniu grały również we własnej hali, stając w pojedynku o Mistrzostwo Śląska Dzieci naprzeciw drużyny Zgody Ruda Śląska.
Przed rozpoczęciem tej rywalizacji zespoły uczciły pamięć tragicznie zmarłej Emilii Krzak, która była uczennicą szkoły podstawowej numer jeden, gdzie na co dzień gra zespół Skałki Śląsk. Krótko przed rozpoczęciem tej potyczki prezes Andrzej Gajczewski nie ukrywał, że będzie to trudna przeprawa i rzeczywiście tak było. Choć miejscowa drużyna zagrała ambitnie i bez żadnych kalkulacji. W przekroju całego meczu lepsze okazały się jednak Rudzianki, choć w tej rywalizacji należy wziąć pod uwagę fakt, że zespół ze Świętochłowic rocznikowo jest o rok młodszy od reprezentantek Zgody, a to na tym etapie rozgrywek spora różnica. MUKS Skałka Śląsk, Zgoda Ruda Śląska czternaście dwadzieścia trzy. Najwięcej razy do siatki Rudzianek trafiała Magdalena Wieszała, łącznie cztery razy. Krzysztof Harendarczyk, świętochłowicki mini-żużlowiec Rybek Rybnik, został najlepszym Polakiem podczas pierwszego memoriału Antoniego Woryny w mini-żużlu, jaki odbył się w rybnickich Chwałowicach. Harendarczyk zajął trzecie miejsce. Dwa pierwsze miejsca wywalczyli Duńczycy. Zwycięstwo trafiło w ręce Wilatsa Petersena. W zawodach wystąpił również zawodnik Śląska Świętochłowice Bartłomiej Kubica, który z dorobkiem czterech punktów uplasował się na trzynastej pozycji. Formą Krzysztof Harendarczyk błysnął również podczas drugich indywidualnych Mistrzostw Śląska o Puchar Prezesa Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Motorowego. W pierwszych dwóch wyścigach co prawda musiał oglądać plecy rywali, jednak dwa kolejne wyścigi to już jego pewne zwycięstwa i ostatecznie szósta pozycja. Wygrał Jakob Jensen z Danii. Zawodnik Śląska Świętochłowice Bartłomiej Kubica Mistrzostwa Śląska zakończył na jedenastej pozycji. Zaglądamy na tor motocrossowy. To już kolejny raz, kiedy Seweryn Gazda, zawodnik Człuchowskiego Automotoklubu, wystartował w Czechach. Tym razem Gazda wywalczył drugie miejsce w Chalupa Cup. Po intensywnych treningach przyszedł wreszcie czas na zawody. Reprezentanci Uczniowskiego Klubu Sportowego Judo wystąpili w Śląskiej Lidze Judo, która odbyła się w Bytomiu. Klasą dla siebie podczas tych zawodów była Michalina Strzyż, która w czterech stoczonych walkach okazała się niepokonana i pewnie zajęła pierwsze miejsce. O podium otarł się Jacek Wolny, który w swojej kategorii uplasował się na czwartej pozycji. Sezon morsowań rozpoczęty.
To już ósmy, ósmy sezon w naszym wykonaniu tu na naszej skałce, także znowu się będzie działo.
piętnasty dzień października, dla jednych pogoda wymarzona, bo jeszcze nie ma zimno, dla was chyba trochę mniej.
Wydaje się, wydaje się, że wszyscy, tak jak mówię, zadowoleni, to przynajmniej chcą go zacząć, a, a zobaczymy, co przyniesie zima. Węgla nie będzie, to może będzie i zimno.
Pewnie plany już jakieś są na ten sezon zimowy, będzie bicie rekordu i nie tylko.
Oczywiście w styczniu bicie rekordu, prawdopodobnie e, teraz jedenastego, bo czekamy jeszcze z zapisami. Prawdopodobnie jutro ruszą zapisy na jedenastego listopada na cykliczny bieg niepodległości. No i zobaczymy.
Jeżeli ktoś chętny, może w każdej chwili do Was dołączyć.
Oczywiście dzisiaj to traktujemy jako taki open day, nikomu nie sprawdzamy legitymacji, każdy może przyjść. Zresztą na każde nasze spotkania może każdy przyjść, zapytać, spróbować, a jeżeli będzie chciał zostać w klubie, tak to tak jak zawsze.
To, po, to powiedzmy jeszcze kiedy, bo wiadomo, że tutaj.
Oczywiście, że tak. Cyklicznie tak jak było soboty, niedzielę, z tym, że zmiana godzin i soboty, niedzielę od godziny jedenastej do godziny dwunastej, a w środy tak jak było bez zmian od godziny siedemnastej do osiemnastej.
Uczestnicy jak zawsze dopisali, dla wielu z nich to już tradycja.
Czwarty sezon. <laughs> Także, także jest super, super.
Jak?
Polecam wszystkim. Także jest krzepa, jest potem zdrowie i polecam wszystkim.
Długo było czekać na otwarcie sezonu zimowego, ale wreszcie jest, chociaż pogoda chyba jeszcze daleka od, od tej wymarzonej.
Właśnie, no właśnie, to już to nie jest ta, ta, ten taki coś takiego, że się wchodzi do zimnej wody, nie? I jest po, powietrze też zimne. Ale trzeba zacząć. Kiedyś trzeba zacząć.
Dla niektórych ta woda myślę, że bardzo zimna dzisiaj.
Nie, no myślę, że nie, no wszyscy chyba są zadowoleni, proszę bardzo, jaka, jaki uśmiech <laughs> na twarzy.
Warto?
Warto, warto, polecam, naprawdę polecam. To jest coś, co daje naprawdę radość i takie endorfinki wyzwala w człowieku. I chce, chce się żyć. <laughs>
Z roku na rok miłośników zimowych kąpieli przybywa. Wielu z morsów staje się później pływakami zimowymi. Bez względu na to, jaką drogę kto wybiera, na pewno warto. Każda forma dbania o swoje zdrowie warta jest uwagi, tym bardziej, że większość morsów nie pamięta, kiedy ostatni raz odwiedziła lekarza. Jeśli dla kogoś wejście do wody jesienią czy zimą wydaje się być zbyt ekstremalne, to zachęcamy do innej formy zadbania o swoje zdrowie. Kręgle fińskie, w Polsce znane również jako molki, to gra dla całych rodzin. To doskonała forma spędzania wolnego czasu zarówno dla osób starszych, jak i młodszych. Wielkim propagatorem kręgli w regionie jest Krzysztof Mocha, którego mieliśmy okazję spotkać z naszymi kamerami na bulodromie mieszczącym się na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji Skałka, a który na swoim koncie ma już sporo osiągnięć.
No tak jakoś się udaje. Od kiedy zacząłem grać w dwa tysiące osiemnastym roku, to rok później w dwa tysiące dziewiętnastym na Mistrzostwach Polski już przyszło drugie miejsce, srebrny medal w drużynówce. Bez osiągnięć nie mogłem się przełamać, jeżeli chodzi o indywidualnie. Gdzieś tam blokada w głowie, coś tam, coś tam nie grało. Lepiej się czułem i chyba do tej pory lepiej się czuję jako członek drużyny. W tym roku już doszło wicemistrzostwo Polski, brązowy medal, złoty medal drużynowy, także ten rok jest fantastyczny, jeśli chodzi o to. Nie wiem jaka przyczyna, być może, że praca, praca nad głową, bo tutaj też, mimo że to jest rekreacyjna gra plenerowa, jest stres. Jest stres i to trzeba umieć pokonać. Wydaje mi się, że jestem na dobrej drodze.
W największym skrócie, panie Krzysztofie, kręgle, młodszy brat buli?
Tak, chyba tak, chyba tak, chyba bule były dużo, dużo szybciej. Kręgle fińskie ewoluowały na przestrzeni chyba dekad poprzez swoje nazwy, zmiany, pewnie zmiany zasad, pewnie bardziej kiedyś były takie dla, podejrzewam, dla silnych chłopów, którzy rzucali dużym wałkiem w duże kręgle z dużej odległości, dla silnych. Teraz to jest tak zrobione, że generalnie może grać każdy i to jest fantastyczne, że mogą grać dzieci lub osoby starsze, z dużym doświadczeniem życiowym, tak nie nazywam, że tak bym nazwał, duże doświadczenie życiowe, osoby niepełnosprawne na wózkach inwalidzkich też grają, specjalnie się do tego strefę rzutu rozszerza, podjeżdżają. Kapitalna sprawa dla każdego.
Wałek bardziej kojarzony chyba ze sprzętem kuchennym, ale tutaj wykorzystywany w zupełnie innych celach. Grać, tak jak pan powiedział, może każdy, a w największym skrócie, jak wyglądają zasady gry w kręgle fińskie?
Jest strefa rzutu, wyznaczona linia i od tej strefy rzutu do strefy, gdzie się układa kręgle, jest według przepisów od trzech, od trzech do czterech metrów. Przyjęło się, że po środku trzy i pół. Jest zawsze obowiązujący schemat y, układania tych kręgli, on jest zawsze niezmienny, y, to bym musiał na rysunku pokazać, albo ten, po prostu tak jak w snookerze, jak w bilardzie. Początek jest taki sam. Gracze naprzemiennie rozbijają to, zaczyna jeden, jak, zaczyna, jak gramy jeden set, dwa sety, czy tam do wygranych dwóch, trzech, zależy jaka faza turnieju i jakie są zasady. Jeden rozbija, czyli tak zwany na serwisie jest, rozbija i kręgle jak się rozsypią, to ustawiamy dokładnie w tym miejscu, gdzie one, gdzie on upadnie. Czyli nie, rusz, nie dźwigamy go do góry podstawą, do, y, wierzchołkiem i tak na podstawie kładziemy go do, na ziemi. One po pewnym czasie się oddalają. Były na trzy i pół metra, później są na cztery, na pięć, na osiem, na dziesięć. I temu, temu kojarzy, y, towarzyszy też strategia, bo trzeba też myśleć, co zagra rywal, cały czas kontrolować punktację. To są takie trochę szachy, gra strategiczna, zręcznościowa. Można być znakomitym strategiem, jeżeli nie dołączymy do tego zręczności w postaci celnego rzutu, przegramy. Jeżeli będziemy świetnie rzucać, a nie będziemy myśleć, też przegramy. Trzeba to wszystko połączyć. To są takie szachy, oczywiście szachy to bardziej szlachetna, bardzo szlachetna gra, tutaj dużo im brakuje, ale też trzeba raz myśleć, jak się spotkają zawodnicy topowi, to jest od początku nawet uderzenie pierwsze, to rozbicie już ma znaczenie. Wszystko po kolei ma znaczenie. Cały czas kontrolujemy punktację tak, jak, jaką ma przeciwnik, cały czas myślimy, co możemy zrobić, co on może zrobić i gramy, rzucamy.
Potwierdzeniem tego, że kręgle fińskie są dla każdego, a przygodę z nimi można rozpocząć praktycznie rzecz biorąc w każdym wieku, jest pan Bogusław, który niegdyś każdy wolny czas poświęcał na tenis stołowy.
Tenis stołowy to nie tylko była moja pierwsza miłość, ale to, była, to było moje wszystko, to była moja cała miłość. Ale z tenisa stołowego musiałem zrezygnować No z powodu no, czterech operacji kolana, no nie dało się, no gumy już sprzedałem, ale przez przypadek yy, znalazłem też te molki, przede wszystkim kolegę Krzysztofa, który mnie lekko namówił i teraz można powiedzieć, że to jest nie pierwsza miłość, ale moja druga miłość.
Ale kręgle fińskie doskonale wpisują się w to, że w jakiś sposób jest pan ograniczony, jeżeli chodzi o tenis stołowy, ale zupełnie to nie przeszkadza w grze właśnie w kręgle fińskie. I to chyba jest najpiękniejsze.
Tak, w, w ogóle to nie przeszkadza. Czy jest deszcz, czy śnieg, czy człowiek ma mniej zdrowia, czy więcej zdrowia, zawsze sobie może przyjść i porzucać tymi kręglami, a satysfakcja jest sto procent.
Każdego by pan zaprosił?
Każdego, każdego, wszystkich. Czy ktoś jest chudy, czy gruby, czy wysoki, niski, czy ktoś umie grać, czy nie umie grać, tutaj znajdzie sto procent satysfakcji.
Miałem okazję spróbować osobiście gry w kręgle fińskie. Potwierdzam, to doskonała forma spędzania wolnego czasu dla każdego. Ktoś, kto szuka formy rekreacji dla siebie w wolnym czasie, myślę, że może spróbować. Być może akurat ta dyscyplina sportu będzie dla niego. Tą informacją kończymy sportowy przegląd tygodnia. Dziękuję, do widzenia.